Przebudowa stacji uzdatniania wody w Kępinie, nowy wóz dla O S P Strzemeszno czy smogowóz to kolejne zadania zrealizowane przez samorząd Gąbina. Ważne, bo z myślą o mieszkańcach. Na ich realizację pozyskano dofinansowanie z programów realizowanych przez samorząd województwa mazowieckiego.
My od samego początku, od dwudziestu już ponad dwudziestu pięciu lat staramy się i realizujemy taką politykę po pierwsze równomiernego rozwoju, po drugie zasady pomocniczości, czyli jeżeli dana kategoria samorządu, czy to gmina, czy powiat, czy miasto <clears throat> nie jest w stanie sobie z pewnymi rzeczami poradzić, no to oczywiście przychodzi z pomocą samorząd województwa. Dzięki takiej dobrej współpracy samorządów gminnych, powiatowych i samorządu województwa myślę, że Mazowsze dzisiaj jest liderem rozwoju nie tylko w Polsce, ale i w Europie.
Prawie trzy miliony dwieście tysięcy złotych samorząd Gąbina pozyskał na przebudowę stacji uzdatniania wody w Kępinie. Właśnie odbył się uroczysty odbiór inwestycji. To ważne zadanie, bo to największa stacja na terenie gminy.
To jest trzeci etap przebudowy. Wcześniej przebudowywaliśmy w zakresie uzdatniania wody całą tą stację, a w tym momencie ilość zabezpieczenia wody powiększamy bardzo, bardzo wyraźnie. Powstały trzy zbiorniki, trzy zbiorniki, dwa z nich są na wodę uzdatnioną, jeden z nich jest na wodę surową i cały system unowocześniony, który powoduje, że będzie lepiej reagował na spadki ciśnień, na ten proces technologiczny jej zarówno uzdatniania i dostarczania. Więc tutaj liczymy, że te nasze działania, bo to jest jedna z inwestycji w tym zakresie. Tu mamy stację uzdatniania, która ponad dwa miliony trzysta kosztowała, ale w tym projekcie jest również część kanalizacyjna i część wodociągowa. I całe to przedsięwzięcie, prawie trzy miliony dwieście, pozyskane ze środków Unii Europejskiej.
Projekt realizowany był ze środków unijnych w ramach działania Podstawowe usługi i odnowa wsi na obszarach wiejskich objętego P R O W na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego.
To jest też ważne, bo jeżeli żeśmy pozyskali pieniądze, które, tak jak pani tu wspomniała, sto procent, sto procent dofinansowania, odciążony jest nasz budżet, który możemy finanse przeznaczyć na inne zadania.
W ramach prac wykonano budowę i podłączenie trzech zbiorników retencyjnych oraz uruchomiono nową studnię głębinową o wydajności trzydziestu metrów sześciennych na godzinę, co pozwoli na zwiększenie podaży wody i stabilizację układów filtracyjnych.
Woda będzie miała dłuższy czas reakcji z powietrzem i wówczas filtry będą mogły Bardziej płynnie tą wodę uzdatniać. I druga sprawa, retencja w zbiorniku wody surowej i w zbiorniku, w tych zbiornikach wody uzdatnionej dodatkowych, które zostały dobudowane, czyli zbiornik numer cztery i numer pięć, spowoduje, że będziemy mieli więcej zapasu wody na godziny popołudniowe, wieczorne, kiedy te rozbiory są bardzo duże.
Dodajmy, w ramach inwestycji rozbudowano również sieć wodociągową w miejscowości Górki, co umożliwiło podłączenie nowych gospodarstw domowych. Dodatkowo zaprojektowano i wybudowano sieć kanalizacji sanitarnej w ulicy Dobrzykowskiej w Gąbinie z możliwością podłączenia stadionu miejskiego. Inwestycja w gospodarkę wodno-kanalizacyjną to nie wszystko. Druhowie z O S P Strzemeszno mają nowy wóz. Zaprezentowano go na gąbińskiej Starówce. To lekki samochód ratowniczo-gaśniczy.
Na pewno, na pewno dojechać łatwiej, bo jest nowy samochód, tamten jest wysłużony, jest Żuk, który ma już trzydzieści sześć lat. No na pewno poprawi bezpieczeństwo mieszkańców we wsi Strzemeszno. Był potrzebny, jest ter-, teren zadrzewiony, górzysty, więc tutaj jest z napędem na cztery koła, także naprawdę jest pożyteczny i potrzebny.
Samochód kosztował prawie dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Jest współfinansowany przez samorząd województwa mazowieckiego w ramach zadania O S P edycja dwa tysiące dwudziesty czwarty.
Ta jednostka nie, nie miała nowego e, samochodu. O S P Strzemeszno jest to też z dużym dorobkiem, bardzo sprawna fizycznie, chcę podkreślić, bo na zawodach zawsze brylują, bardzo są dobrze przygotowani fizycznie, ale ten sprzęt na pewno w tamtym rejonie, gdzie jest blisko dużo takich zagajników, dużo terenów bardzo lekkiego gruntu, on się sprawdzi, ten samochód, bardzo dobrze i no, będzie w całym systemie naszym ratowniczo-gaśniczym niezwykle ważną częścią do tych kilkunastu już samochodów ciężkich, średnich i lekkich, specjalistycznych do, dołącza ten nowy na wyposażeniu O S P Strzemeszno.
Samochód dla strażaków to nie jedyny wóz zaprezentowany podczas tego spotkania. W ramach projektu partnerskiego Mazowsze bez smogu zakupiono smogowóz. Specjalistyczny samochód kosztował prawie sto czterdzieści tysięcy złotych. Jest wyposażony w zaawansowany sprzęt do pomiarów jakości powietrza. Dodajmy, w ramach programu Czyste Powietrze piętnaście milionów złotych trafiło już do mieszkańców miasta i gminy Gąbin.
Teraz no, on jest dalej realizowany, a ten ze środków unijnych pochodzący i realizowany również przez Mazowsze, my jesteśmy partnerem, Mazowsze bez smogu, jest niezwykle ważny również w pomocy, w doborze mieszkańcom, szczególnie tym no, w trudnej sytuacji, zagrożonym, W pomocy doboru takich urządzeń, które są potrzebne, aby zlikwidować jak największą liczbę kopciuchów, tych szkodzących nam tutaj w środowisku i dostosowanie tak, żeby to pomoc również finansowa dotarła tym, którzy chcą zmieniać i poprawiać to środowisko naturalne, czystość powietrza na terenie miasta i gminy Gąbin. Będzie wyposażony w sprzęt, również badawczy, taki monitorujący stan środowiska. Także bardzo cieszymy się. Tutaj również dofinansowanie ze środków unijnych z programu tego jest niezwykle ważne, bo to jest bardzo, bardzo wysokie dofinansowanie.
Smogowóz służy ekodoradcom i pracownikom samorządowym do prowadzenia kontroli i działań edukacyjnych na terenie gminy. Jego zadaniem jest monitorowanie i zwalczanie smogu oraz ubóstwa energetycznego, a także podnoszenie świadomości ekologicznej wśród mieszkańców. Całkowita wartość projektu to prawie półtora miliona złotych. Dofinansowanie ze środków funduszy europejskich to ponad milion dwieście tysięcy złotych. Środki własne to ponad dwieście tysięcy złotych.